Jeden z kluczowych nakedów w naszej ofercie, którego także można prowadzić, posiadając jedynie prawo jazdy B.
Junak 125, Junak RS125 Pro.
Sportowe zawieszenie upside down, agresywne brzmienie wydechu i intrygujący design.
Silnik chłodzony cieczą, 12,2 konia mechanicznego, 125 cm pojemności.
Junak 127 ma to coś, co spodoba się żądnym adrenaliny.
Prędkość maksymalna, jaką tutaj podaje producent, to jest 105 km na godzinę. Jak znam życie, chłopaki wycisną więcej. Zbiornik paliwa o pojemności 17 litrów. Wysokość siedziska na wysokości 780 mm. Waga tutaj maksymalne obciążenie 150 kg, a sama waga motocykla to jest 131 kg. Także on praktycznie się niczym nie różni od Junaka RS. Tutaj tylko tyle, że dodatkowo ma hamulec tarczowy z tyłu.
Junak posiada także kilkanaście innych propozycji w segmencie do 50 i 125 cm3.
Generalnie jest to ten sam motocykl, tyle że silniejszy silnik i chłodzony cieczą.
Wszystkie te jednoślady łączy jakość, która jest najistotniejszą dla nas wartością.
Także tak wygląda Junak RS Pro.